Proszę Państwa, oto ostatnia faza rozgrywek grupowych. Będziemy mieli okazję przekonać się, kto awansuje dalej.
Wszyscy przygotowani są dzisiaj na kawałek znakomitego, walecznego futbolu, a zatem zapraszamy.
Ze stanowiska komentatorskiego witają Państwa i Włodzimierz Szaranowicz.
Dariusz Szpakowski. Dobry przechwyt i okazja do ataku. Dobrze ustawiona obrona. Niezgodnie z przepisami. Francuzi przy piłce, okazja do rzutu wolnego. No, mieli teraz trochę szczęścia przy tym podaniu. Przytomnie teraz obrońca przejął tę piłkę. Jara. Udany przechwyt i co zrobi dalej? Obraniak. Ładnie to zrobił. Dośrodkowanie. Wow, taka gra z pewnością może cieszyć oko. Obraniak. No, ładnie to zrobił. Dośrodkował. Ach! Ale znakomicie wykorzystał tę szansę. Mamy bramkę i zasłużone gratulacje dla strzelca. Wspaniały strzał. Nie wahał się ani chwili. 30 minut meczu za nami. Będzie wznowienie z autu. Jara. Przerwanie gry. Był faul. Francuzi przy piłce. Okazja do rzutu wolnego. Niesamowita interwencja. Mało brakowało. Rzut rożny. Popatrzmy.
I będziemy mieli kolejny aut. Dośrodkował, ależ teraz źle w obronie. I teraz będzie okazja do szybkiego ataku. Będzie szansa na groźny atak. I zobaczymy! 40. minuta tego spotkania. Wciąż jedna bramka przewagi. Obraniak, tak grając, zyskuje z każdym meczem uznanie w oczach kibiców.
Ten chłopak ciągle wszystkich zaskakuje.
Przedziera się tam? No, groźna strata. Po raz kolejny w dzisiejszym meczu niecelne podanie tego zawodnika. Szukał tam miejsca, uderzył. Wiara. To by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszą połowę. Czy był to pokaz wielkiej piłki? Włodzimierz Szaranowicz.
No, trzeba ich pochwalić. Zaczęli teraz grać lepiej, jakby wstąpiły w nich nowe siły.
Jeśli będą wierzyli, to nawet to spotkanie mogą jeszcze wygrać. I po pierwszej połowie gry mamy wynik 1-0. No, wyraźnie zahaczał nogę rywala. Będziemy mieli rzut wolny. Francuzi przy piłce, okazja rzutu wolnego. Murawski. Dobrze, czysto i teraz jest okazja do ataku. Ładnie to zrobił. No niebywałe, nie ma gola!
Bardzo pewnie zachowała się obrona w tej sytuacji.
Spokojne przejęcie piłki. Ależ teraz przejęcie, będzie szansa. Zdecydował się na strzał. 30 minut meczu do końca. Dobre, odważne wyjście bramkarza. Brawa za tę akcję.
Jak wykończy tę akcję? Powinien odgrywać ją wcześniej. Nasri. Szansa! Czy będzie wyrównanie? Ależ piękna akcja! Gol! Strzał i bramka! Ależ skuteczność! 20 minut do końca. Ciekawe, jak sobie poradzi. Zdoła pokonać bramkarza? Piłka poza boiskiem i będzie moment wytchnienia dla obrony. I wywalczyli kolejny wrzut z autu. Aj, ale za długo czekał, by odegrać tę piłkę. Uwaga, szansa! Znakomicie spisuje się defensywa. Wciąż starają się zdobyć zwycięskiego gola. Będzie miał szansę na bramkę! Uwaga, ładnie! Słupek, odbita piłka! Ach! Udany przechwyt i co zrobi dalej? Obraniak. Znakomita sytuacja! Czy zdoła dośrodkować? Świetnie powstrzymany atak. Spotkanie dobiegło końca. Brawo! Udało się! Wiedzieli, że ten dzisiejszy remis da im zwycięstwo. Utrzymali wynik i mają z czego się cieszyć po ciężkim meczu.